Hejka, wróciłam. Jenny? No tata, hejka. Jak było w pracy? No nawet okej. Dobra. A myślisz, żebym się nadawała na kelnerkę? No nawet. A jakim barze? Z Katie Marze. Nie, nie znam. A nie, czekaj, to był sklep. O, w retro. No, nawet. Ale czy bym się w ogóle nadawała? No bo ja sama, wiesz, nie wiem. Ta, jasne. Serio? Tak, żeby zarobiła chociaż pieniądze, bo ja cię trzymam. Aha, okej. Ale wiesz co? Przez ciebie mam te straty. Zrobiliśmy kuchnię, ale naszego pokoju nie. Nawet nie mamy do tego wejścia drzwi, wiesz? My mamy połączone z kuchnią. I my musimy jakieś pieniądze wziąć. No tak, ale to wszystko przeze mnie, tak? Tak, wszystko przez ciebie, bo nie mamy tyle wystarczająco pieniędzy, żeby to zbudować. Ja cię trzymam na groszu. Znaczy ja już mam grosz. No, a zaraz nie będziemy mieć tyle jedzenia, ile mamy. No tak. Aż musimy gotować. Hodować. No dobra. No to wiem, usiądź, tu masz fotelik, no i usiądź, a ja zrobię nam jedzenie. Na pewno to umiesz. No tak, skoro chcę iść na kelnerkę, ale kelnerka tylko podaje zamówienie i no pisze, nie? No umiem pisać. No jak ja widziałam, to umiesz bardzo ładnie. No dobra, usiądź, a ja coś przygotuję. Dobra. I włącz sobie jakiś tam filmik. Tik. O kotkach. Nienawidzę kotków. No to o psach nie wiem, wszystko jedno. A ja coś tu przygotuję. Nawet fajne. A co powiesz o Knalefrau? No nawet ją lubię. Wiesz? Okej, dobra. Może zjemy dzisiaj kości? Znaczy chrupki? No takie kości, nie? No okej, dobra. Dobra. Dobra, otworzę ten komputer. Pójdę na chwilę do pokoju, okej? Dobra.
No, jedzenie już prawie gotowe. Och, nienawidzę tego stołu. Gotowe! Świetnie. To jemy, no. Jak ci się to smakuje? Pyszne. Ty musisz normalnie pójść na kelnerkę. Serio? No. Musisz chociaż znaleźć jakąś pracę. To serio pyszne. To tylko kość kupiliśmy przecież, patrzcie. No, wiem. Ale nawet nie mamy telewizora, tylko mamy tylko laptop i jedną komórkę. No, to jakaś racja. <laughs> Jedna komórka, jeden laptop i ja się... No. Ale co jest pyszne? Musimy to więcej kupować. Ale w jednej paczce jest tylko dwie kości. Trudno, musimy więcej. Okej. Ale wiesz co? To? Musimy jakiegoś chłopaka znaleźć. No. Miałam kiedyś. I co się z nim stało? No, pokłóciliśmy się, bo ja musiałam wszystko robić. <laughs> Teraz ja za ciebie wszystko robię. <laughs> No. Ale serio, takie pyszne. Ale przecież mówię ciągle pyszne. No okej. Ale serio, musimy znaleźć dla ciebie pracę. Wiem o tym. Zjadłam. Ja też. No dobra. Teraz. Masz jakiś dyplom szkoły, takie coś. Po co? No bo musimy cię zatrudnić, nie? No dobra, tam pa. A dyplom? Po co tam idę, pa? Okej, dobra, pa.